Siemano, z tej strony AgroMaTus, witam Was w siódmym vlogu na kanale. Dziękuję bardzo za trzysta pięćdziesiąt subskrypcji, lecimy powoli po tysiąc. Dzisiaj jeszcze witam Was w nowym roku oczywiście, dużo zdrowia, szczęścia i oby nawozy były tanie <laughs> i dużo pieniędzy. <clears throat> Co bym Wam chciał powiedzieć, to chciałbym Wam tutaj opowiedzieć o remoncie Zetora, który przeszedł, reanimację Zetora, który przeszedł. Był to rok dwa tysiące szesnasty, o ile się nie mylę. Jakoś maj, czerwiec, to były te takie miesiące. <clears throat> Co było robione, pokrótce Wam opowiem. Nie powiem Wam ze szczegółami za bardzo, bo to już było tak dawno, że nikt tego nie pamięta. I przepraszam za chrypkę, ale trochę przeziębiony jestem. A więc tak, zacznijmy sobie może od tyłu. Skrzynia. Nie, czekajcie, skrzynia. Remont skrzyni wyszedł, już Wam tutaj mówię, wyszedł za jakieś około trzy, trzy, dwa, trzy tysiące. Były tam wiadomo wymieniane pompy, nie pompy, tam jakieś tam łożyska, zębatki. Nie powiem Wam teraz dokładnie, co tam było tak wymieniane, ale z ogół, licząc ogółem, to wyszło te dwa, od dwóch do trzech tysięcy. Silnik był, silnik kosztował z trzy, trzy tysiące, ale ten stary był, stary silnik był oddany, wiecie, zamiana, nie? Tylko za ten dopłacaliśmy, to było jakieś trzy tysiące. Jest tu silnik sześciocylindrowy, skrzynia jest od, oryginalna od cztero, czterocylindrowego, tak jak był, tylko silnik był wymieniany. W silniku co było robione, to była na pewno, były tam wymieniane uszczelki pod głowicą, pod pokrywą. Co jeszcze było tutaj? Już Wam mówię. Na pewno była regenerowana pompa paliwa. Tak mi się tak coś kojarzy. Ja tam wtedy byłem młody szczonek, to wiecie. No, no nadal jestem, ale już trochę starszy. <laughs> Była na pewno regenerowana pompa paliwa. Wtryski tam chyba też pamiętam jednego czasu żeśmy yy, próbowali tam regenerowali. Raczej regenerowali, yy, ustawiali, bo tam coś pukało na którymś tam wtrysku. Potem się chyba nawet okazało, że to nie wtryski, tylko coś tam mniejsza z tym. Co tu jeszcze było? Mechanizm, w sensie, no sorry, że nie <laughs> mogę się tak wysłowić, ale mam stresik. Był zakładany jeszcze, wspoma- było zakładane wspomaganie. Wspomaganie kosztowało z siłownikiem, z siłownikiem z, z, ze wszystkimi przewodami. Kosztowało jakieś niecałe chyba tysiąc dwieście złotych, zamawiane z Allegro. Przepraszam za bałagan, ale na to nie patrzcie. Nie zdążyłem jeszcze posprzątać. No. Były tysiąc złotych za chyba wspomaganie, tysiąc dwieście około. Tak to jakoś wyszło. Stare było serwomechanizm. Nie wiem, ktoś może jeszcze kojarzy oryginalnie. Był serwomechanizm. Teraz właśnie jest ten orbitrol. Wiecie, lepiej się kręci.
I tak dalej, i tak dalej. Tu jeszcze od starego wspomagania zostało jeszcze ten uchwyt. No zostawiliśmy to tam, jeszcze tą belkę tu mamy tam schowaną. Zostawiliśmy to, wiecie, w razie by nowy mechanizm nie zawiódł, ale już tak jest przez, kurczę, no nie wiem, ile to, sześć lat. No mówię, dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące piętnasty rok jakoś tak było robione. Tu nie wiem, czemu to odpadło, ale dobra, mniejsza. Co wam jeszcze mogę tu powiedzieć? Co jeszcze sami tutaj dodawaliśmy? To z takich modyfikacji, no to jestem w trakcie modyfikacji tutaj właśnie tego panelu. Zamontowałem ledy, radyjko, znaczy radio muszę wsadzić, bo zabrałem, wiecie, w tym mrozie, żeby czasami szlak nie trafił. Radyjko, ledy, <clears throat> co jeszcze? Co tu jeszcze było? Kurczę, no nie, nie pamiętam dokładnie, co tam jeszcze było, ale tak z naszych tutaj modyfikacji to jeszcze dodaliśmy tutaj właśnie ro-, rozdzielacz do, pod presę, żeby nam, wiecie, presa tam te końcówki, żeby tu było podnoszenie, opuszczanie klapy, podbieraka. Tu mamy komputer od tego New Hollanda, tam gdzieś film na kanale znajdziecie, z, jak był testowany nowy nabytek. Co jeszcze, co jeszcze? Remont ten, wtedy co tam z tym silnikiem, nie licząc naszej roboty, naszego malowania, z tym, tym, z tym, no, jak to się nazywa, z tym wspomaganiem to wyszło jakieś, yy, czekajcie, trzy, tu liczmy też te trzy, no to jest sześć, siedem, siedem dwieście plus z naszym malowaniem, a to malowaliśmy tymi farbkami takimi, wiecie, tanimi. <laughs> To wyszło z może z jakieś siedem i pół, siedem, siedem i pół tysiąca, więc na, na tamten czas no to siedem i pół tysiąca wyszło nas modyfikacja z silnikiem. E, tu jeszcze mamy właśnie te, te końcówki, tak tutaj tata wymyślił i tak jest. Tu jest, y, od pod, nie wiem, które teraz od którego, ale wiem, że na pewno dwa są od podbieraka, wiecie, tego i trzecie jest chyba powrót, o ile się nie, nie mylę. Albo też do czegoś służy. Nie wiem, nie wiem, nie, nie powiem wam. <laughs> Nie no, żartuję. No, ale tak to wygląda. Tak to wygląda. Tu jeszcze mamy przerobiony zaczep yy, pod presę, wiecie, w razie odpukać pożaru, czy tam jakichś innych, yy, czy tam jakichś innych wypadków, to szybko można odczepić, a tak na tym haku to, to by było trochę do dupy. By się spalił traktor z presą, <laughs> a tak to, wiecie, można odczepić. No i tak to zostało zrobione. Tu mamy zaczepiany na ten górny, no tego dolnego nie, nie odcinaliśmy, bo po co to odcinać. Yy, I tu na ten górny zaczepiamy. Wszystko się fajnie sprawuje. Tu jeszcze swojego czasu chyba pamiętam, wyciągaliśmy plecak, bo gdzieś tam ciekło, na razie się tam uspokoiło, nigdzie nie, nie cieknie, więc jest dobrze. I co wam mogę jeszcze powiedzieć? Pytało dużo osób, ile to kosztowało mi na prywatnych wiadomościach, więc wam odpowiadam. Zapalał go dzisiaj nie będę.
Bo... Bo co? Bo nie ma po pierwsze akumulatora, bo jest w domu, po drugie jest woda ściągnięta. Mogę wam jeszcze pokazać tu tabliczkę znamionową. Sobie zobaczycie, który rocznik. Też dużo pytań. Yy, rocznik, rocznik. Nie ma tu rocznik. Nie, jest osiemdziesiąty szósty, ale to wydaje mi się, że to jest chyba yy, od kabiny. Nie wiem, kurczę, po czesku to ja tak czytać nie umiem. No, ale na to chyba wychodzi, to będzie od tego. To jest osiemdziesiąty szósty rok. Silnik, nie wiem, który to jest rok, nie wiem nawet, gdzie ten silnik był, bo też nie pamiętam. Ale, ale na pewno pasuje i na pewno się dobrze sprawuje, więc nie jest, nie jest źle. Jest to osiemdziesiąty szósty rok, na to wychodzi. I był to model dziesięć sto czterdzieści pięć, yy, oryginalnie. No ale tu naklejki są dwanaście sto czterdzieści pięć, bo jest szóstka. Nie wiem, czy to tak oryginalnie też powinno być. Na pewno oryginalnie przy szóstce powinny być większe koła. Tak one fabrycznie chyba nawet wychodziły. Szersze, wiecie, szersze laczki. Ale nam taki starczy. Teraz planujemy kupić właśnie pług czteroskibowy obrotowy, jakby ktoś miał, to do pięciu, sześciu tysięcy, taki nam większy niepotrzebny, jakiś tam lepszy też niepotrzebny, tylko żeby nie był spawany, żeby był dobry. To tak do pięciu, sześciu tysięcy, jakby ktoś tam miał i był zainteresowany sprzedażą. Co ja wam mogę powiedzieć? Ledy założyłem, tam nie wiem ile dałem za nie, chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych za sztukę. Z przodu i z tyłu, tu oryginalnie były te okrągłe, yy, ale te dziury od blachy, te, te dziury co były od tych oryginalnych lamp, one są zaspawane i zostały zaczepione te ledy. I tu mamy jeszcze agregat uprawowo-siewny z siewnikiem Poznaniaka dwa przecinek siedem metra, właśnie pod te, pod tę oto bestię. Jak zostawicie tutaj pięćset łapek w górę, to nagram wam oprowadzanie po gospodarstwie i, i odpalanie tutaj tego oto Zetorka. Więc co? Co mogę jeszcze powiedzieć? Jak macie jakieś, jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzu. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, dużo zdrowia, szczęścia i pieniędzy. Pieniądze nie są najważniejsze, ale z tymi cenami to się nam przydadzą. Więc co, trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego i narka.